Siema mordeczki, witam was dzisiaj z vloga z jednej z największych atrakcji tutaj tej południowej części Australii, okolicy Melbourne, jaką będzie dwunastu apostołów. I jesteśmy w takim nadmorskim, małym nadoceanicznym miasteczkiem o nazwie Port Campbell. No i właściwie tutaj za dużo się nie dzieje. Jest to taka zwykła mieścinka, gdzie mamy troszeczkę knajpek, jakiś troszeczkę hotelów, motelów. Taka zwykła mieścinka, niczym się praktycznie nie wyróżniająca. Poza jedną rzeczą, którą zaraz wam pokażę, tylko najpierw muszę tam dojść. No i właśnie za tą knajpą, już za moment po prawej stronie zobaczycie, o co mi chodzi. Tak więc nie dość, że mają tutaj taką fajną zatokę, jak widzicie już właśnie w otoczeniu tych wszystkich klifów, no to jeszcze mają plażę. I na tej plaży legitnie mogą się tutaj kąpać. No i powiem wam, wygląda to całkiem klimatycznie, całkiem sympatycznie, chociaż domyślam się, że woda nie jest za ciepła, a wnioskuję to po ilości osób, które na przykład się w, jakiś, w jakiegoś rodzaju tutaj kombinezonach kąpią. No i oczywiście jak każde takie nadmorskie miejsce, tak i tutaj nie obyłoby się bez mola, z którego dzieciaki sobie nie skaczą do wody. I powiem wam, tak mi się przypomniały czasy właśnie moje dzieciństwa, kiedy sobie z mola w Sopocie też skakaliśmy do wody. Wszedłem na jakiś taki mało oficjalny punkt widokowy, na którego nawet nie ma ścieżki i prowadzi w ogóle jakaś taka zwykła droga, że nawet nie wiadomo, o co chodzi, że to jakikolwiek punkt jest. A po to, bo chciałem wam pokazać, jeszcze niedawno byliśmy właśnie tam w zatoce, po prawej stronie. Jeżeli zoom mi dobrze sięga, to możecie zobaczyć, że nawet mamy tutaj śmiałków surferów, którzy no walczą, <laughs> walczą z tymi falami, nie wiem, co z tego będzie, ale surfują. A głównym highlightem tego widoku, który chciałem wam pokazać, jest dokładnie to. I teraz będziemy jechać cały czas wzdłuż właśnie tego klifu i po drodze zaliczać kolejnych to apostołów.
A jest ich dwunastu. I serio, ani ten ala taki pseudo parking, ani ta ala taka pseudo ścieżka nie wskazywała na to, że tam będzie taki zajebisty widok. No i teraz tak, tych dwunastu apostołów się jeszcze nie zaczęło, co nie zmienia faktu, że jak już zaczęliśmy jechać właśnie z tego Port Campbell wzdłuż tych klifów, to jest dużo takich nieoznakowanych zjazdów. Na Google Map one istnieją i macie tam opisane, gdzie każdy zjazd prowadzi, ale żadnych tabliczek nie ma i jest to taki zwykły dirt road, <laughs> czyli taka droga szutrowa, zazwyczaj z parkingiem na trzy cztery samochody. No i na przykład jak w jedną taką drogę sobie zjedziecie, no to będziecie mieli taki widoczek. I to miejsce na przykład nazywa się The Baker's Oven, ale czemu tak się nazywa, to się mnie nie pytajcie, bo nie mam zielonego pojęcia. No i jak się wychylimy z drugiej strony, to przywita nas taki oto widok. A powiem wam akurat co jak co, ale tutaj to ja bliżej nie podchodzę. A to z racji tego, że ja nie wiem, jak ten klif tu wygląda, a to tutaj ta ziemia to tak wygląda, no <laughs> to nie jest jakaś stabilna skała, tylko to jest po prostu jakaś ubita glina, więc tutaj nie będę ryzykował i bliżej krawędzi nie będę podchodził. Dobra, już wiem, słuchajcie, bo ja od złej strony zacząłem na ten Baker's Oven patrzeć, jak sobie podszedłem tutaj do tej skały. No to wygląda to jak taki piec na pizzę, co? Więc domyślam się, że to pewnie się stąd wzięło. Sprawa wyjaśniona. Kolejny parking, tym razem już bardziej zatłoczony, więc jakaś bardziej popularna miejscówka, ale jeszcze nie dotarliśmy do tych dwunastu apostołów. Co nie zmienia faktu, że będziemy tutaj iść na jakiś króciutki hike i obczajmy sobie na przykład Thunder Cave. No i przed wami słynna Thunder Cave. No i powiem wam, robi wrażenie. I ciekawe, czy, czy robią jakieś wycieczki, żeby tam wejść do środka. Nie no, domyślam się, że pewnie nie. Ale spoczko, patrzcie, jak tam w ogóle podmywa to głęboko. A my tam nad tym normalnie szliśmy i jak to tak dalej będzie postępować, to niedługo może się tam jakiś zawali chodniczek, którym my właśnie szliśmy. No ciekawe.
Reszta zatoczki prezentuje się następująco. No i jest to już takie turystyczne miejsce, więc jak widzicie, sporo ludzi tutaj się już kręci. No i takie mamy zwykłe chodniczki, którymi sobie możemy dojść. Tutaj mamy rozwidlenie na dwa kolejne punkty. Jak tam szliśmy, to było kolejne rozwidlenie na jakieś dwa trzy punkty. A jeszcze nawet nie dojechaliśmy do tych dwunastu apostołów, więc spokojnie można cały dzień siedzieć i od punktu do punktu jeździć i, i takie mini hajczki sobie robić. No i docieramy do drugiego punktu, który się nazywa Sherbrooke River. No i jak widzicie, tutaj mogliśmy sobie zejść aż do poziomu plaży i z poziomu plaży sobie obczaić te klify. No i w ogóle patrzcie na to, patrzcie, z jaką prędkością te fale napierdzielają. Ja jak na te fale patrzę, to tak jakbym oglądał jakieś wideo z przyspieszeniem razy dwa. Jedna za drugą. Po prostu. Grubo. No ja bym się tu nie chciał kąpać. A zapytacie się, no a gdzie ta river? No, ta river jest właśnie tu. Tylko chyba jest akurat y, za niski poziom wody, bo no nie ma połączenia z oceanem. Ale fajne miejsce, żeby sobie tu przyjechać na plażę, pochillować. No bo jak widzicie, nie ma ludzi dookoła praktycznie. I można popodziwiać te naprawdę grube, grube fale. No i co jest tutaj fajne, to to, że nikt was tutaj niczym nie ogranicza. Nie ma żadnych płotów, nie ma żadnych tabliczek. Znaczy są tabliczki, że uważajcie. I możecie sobie tutaj wszędzie chodzić, eksplorować. No jak wam się stanie kuku, no to wam się stanie kuku. Czas na małą bajeczkę. drugiego marca tysiąc osiemset siedemdziesiątego ósmego roku statek handlowy Loch Ard opuścił Anglię i wyruszył w swoją trzymiesięczną podróż do Melbourne. Na statku przebywało trzydziestu sześciu członków załogi, osiemnaście pasażerów i prawie trzy tysiące ton towaru. Po trzech miesiącach podróży, na dzień przed tym jak mieli wylądować w porcie w Melbourne, obsługa statku zaczęła świętować, nie spodziewając się żadnych problemów z dotarciem do portu. Niestety, ze względu na gęstą mgłę, coś poszło nie tak i się rozbili. Nie no, to nie miało być śmieszne, nie wiem, czy mi się... Ale tą historię opowiedziałem wam dlatego, ponieważ to właśnie w tym miejscu oni się rozbili. I tutaj mamy przedstawioną dalszą część historii, w której kapitan Gibb jakoś starał się uratować ten statek. I mówią tutaj, że postawił żagle, starał się uciec, ale prądy mu nie pozwoliły. Potem zarzucili kotwicę, kotwica nic nie dała. No i na końcu znowu rzucili żagle, już im się prawie udało odpłynąć, ale o coś zahaczyli, bo było za płytko. No i summa summarum, tak wyglądał ich tragiczny koniec. A to wszystko się rozegrało właśnie tutaj.
No i dotarliśmy do głównego punktu dzisiejszego dnia, czyli właśnie do Visitor Center tych dwunastu apostołów. No i jak widzieliście, to my już tego Loch Arda Gorge'a widzieliśmy, to tam, gdzie się rozbił właśnie ten statek. Będziemy jechać dalej, to będziemy widzieć jakiś London Bridge, The Grotto, no i jakąś zatokę tutaj męczenników. My się znajdujemy tutaj i pewnie będziemy teraz szli na jakiś krótki hajczek, dzięki któremu dojdziemy na jakiś widoczek z tymi apostołami. No i naszym głównym punktem dzisiejszego dnia będzie właśnie dwunastu apostołów Lookout. No jak widzicie, jeden kilometr, dwie strony, piętnaście minut. No i śmigamy. No i jest to ostro, ale to ostro turystyczne miejsce. Jak widzicie, jest tutaj pełno ludzi, jest wielki, wielki parking. No i docieramy właśnie do tego słynnego punktu widokowego. Jak widzicie, z tłumu tych ludzi wydzierają się właśnie apostołowie. No i korki tutaj są nieziemskie, jest od cholery ludzi. Ale to może też w związku z tym, że ostatnie dwa dni padało i właśnie dzisiaj jest taki pierwszy ładny dzień, żeby sobie tutaj przyjechać i popodziwiać te skałki. No i może tak jeszcze wam pokażę w pełnej okazałości, jak to miejsce wygląda. Nawet jeszcze jakiegoś zoomika może strzelimy. No ale wygląda to magicznie, muszę wam powiedzieć. Z tej perspektywy naprawdę wygląda to całkiem godnie. Udało mi się troszeczkę odejść od tego całego zgiełku. I co chciałem wam powiedzieć, to naprawdę śpieszcie się odwiedzać dwunastu apostołów, bo z roku na rok coraz bardziej ich fale i erozja zjadają. I za kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt lat może już ich nie być. No i właściwie ostatnim punktem tych dwunastu apostołów będą schody. A dzięki tym schodom dostaniemy się na sam dół i będziemy mogli sobie połazić trochę po plaży i poobczajać właśnie, jak to wszystko wygląda z dołu. No i tak ta plaża prezentuje się z bliska. No powiem wam, będąc tutaj, <laughs> nie mógłbym wspomnieć oczywiście o Stanach Zjednoczonych i o miejscu, które nazywa się Big Sur i o całej słonecznej jedynce, ponieważ no podobne, niepodobne formacje możecie w Stanach także znaleźć. Ale żeby nie było, to wydaje mi się, że tutaj jest to jakby tak bardziej dostępne. Przynajmniej tam, jak po tych pierwszych miejscach chodziliśmy, To w Stanach już byłyby jakieś zakazy, tabliczki, barierki czy coś, a tu właściwie hulaj dusza piekła nie ma. No jeżeli nie widzieliście Big Sur, to, to super. Jeżeli widzieliście Big Sur, no to też super. I Australia jest fajna i w ogóle Australia jest super i, <laughs> i proszę tutaj Australijczycy na mnie nie obrażać, wcale nie narzekam, jest super. Był koniec dwunastu apostołów, ale to nie znaczy, że będzie koniec tego vloga, ponieważ dotarliśmy teraz do miejscówki, która się nazywa Mate Rest. I jest to taki osiemsetmetrowy, trzydziestominutowy spacerek po lesie, ale nie jest to zwykły las, ponieważ to właśnie w tym lesie żyły kiedyś takie gady i można znaleźć na przykład takiego kła. Po drugie, to w tym lesie żyją takie oto małe owady, które się zaliczają do jednej z najstarszych i grupa tych owadów liczy sobie aż sto pięćdziesiąt trzy miliony lat. Po trzecie, rosną tutaj najwyższe rośliny, które wydają kwiaty. No i po czwarte, i chyba najważniejsze i najbardziej przerażające, to tu żyją ślimaki, które jedzą mięso. I to są te słynne czarne właśnie ślimaki. Więc zobaczymy, może uda nam się natknąć na jednego. No i powiem wam, bardzo ciekawe jest tutaj zaprojektowane zwiedzanie tego parku, bo zanim sobie wejdziecie na ten lub, no to musicie się dostosować, a więc weźmy teraz moment, popatrzmy dookoła, co widzimy, <laughs> oddychajmy głęboko, co czujemy i najważniejsze, słuchajmy, co słyszymy. No i jeżeli do tego wszystkiego się zastosujemy i uaktywnimy nasze zmysły, to dopiero teraz będziemy gotowi na spacer po tym lesie. No i tak w ogóle to nie jestem tu sam, ponieważ jest ze mną Jan, którego mogliście już poznać albo dopiero poznacie, w zależności od chronologii, w jakiej wypuszczę te vlogi. Ale to Jan przez ostatnie kilka dni gościł mnie tutaj w Melbourne. Witam Ciebie, Janie.
Witam Ciebie.
I Jan nam troszeczkę dzisiaj opowie na temat miejsca, w którym się znajdujemy.
No, witam Was. Tutaj jest y, po prostu taka kieszeń wiodąca w dawne czasy, w czasy oddalone o dwieście trzysta milionów lat temu, kiedy Australia była jeszcze częścią kontynentu, który nazywał się Gondwana. I Gondwana po prostu pozostawiła po sobie pewnego rodzaju rośliny. I w tym miejscu akurat widzimy drzewiaste paprocie, które są jedne z największych, można takie spotkać w Nowej Zelandii też, na świecie.
Mhm.
Bo jest to taki właśnie klimat bardzo troszeczkę zbliżony do takiego umiarkowanego. To nie są rośliny, które są w tropikach, to są rośliny właśnie, które potrzebują bardzo dużo wilgoci i chłodu. I jak rozmawialiśmy na temat Blue Mountains, tam gdzie żeście byli, koło Sydney są Blue, Góry Błękitne, to taka jest ciekawa historia z tym związana, ponieważ jest bardzo dużo takich jak gdyby studni skalnych w tym rejonie. I pewnego dnia pewni speleolodzy no, wybrali się na taką wspinaczkę, chcieli po prostu obejrzeć spód tych kominów skalnych i no, próbowali odnaleźć jakieś nieznane jaskinie, czy w ogóle coś atrakcyjnego dla siebie. No, okazało się, że jeden z nich zrobił zdjęcie, pobrał próbkę, znalazł po prostu drzewa, które okazały się być już dawno wymarłymi drzewami, które są spotykane w skamieniałościach takich węglowych. Na przykład na Śląsku są widoczne takie, takie skamieniałości takich drzew. I te drzewa nazywa, nazwane zostały tutaj Wollemi Pines. To są powiedzmy Wollemi świerki. Wollemi świerki utraciły swoją zdolność do rozmnażania, dlatego spróbowano je sklonować i pierwszy klon został sprzedany na aukcji za milion dolarów, a tylko dlatego, żeby po prostu zebrać pieniądze i można było je klonować no, w nieskończoność i sprzedawać za małe pieniądze, żeby każdy z tych drzew mógł znaleźć się w ogrodzie Australijczyka, zwykłego Australijczyka. I co ciekawe, to właśnie tym karmiły się roślinożercy dawnych czasów, czyli dinozaury tamtych czasów.
No i teraz wchodzimy na deptaczek, w którym możemy sobie na przykład te wszystkie paprocie popodziwiać. I powiem wam naprawdę, jak tutaj się przechadzam, to czuję się, jakbym był w takim jakimś pradawnym lesie. W lesie, który na przykład widziałem tylko w filmie Jurassic Park. Jest tutaj naprawdę jakoś tak pradawnie, mistycznie i czuć jakąś taką specyficzną atmosferę w tym miejscu. No i serio, wsłuchajcie się w dźwięki natury, bo tu jest naprawdę magicznie. No i mamy to. Dotarliśmy do najwyższej na świecie rośliny. Tu macie porównanie, jak wygląda opera, jak wygląda ta roślina. Jest to Eukaliptus regnans, a prezentuje się on następująco.
Tam sobie rośnie. sto metrów wysokości. Na przedostatni przystanek naszej wyprawy wybraliśmy klimatyczną miejscowość o nazwie Apollo Bay, która prezentuje się następująco, a wszystko po to, żeby wpaść sobie na jakieś tutaj lokalne seafood. No i zaraz sprawdzimy, jaka dzisiaj lokalna rybka będzie serwowana. No i wybór padł na seafood platter, w którym będziemy mieli jakieś filety rybne, będą skalopsy, będą kalmary, będą krewetki, jakieś do tego frytki, sosy i dla dwóch osób taka przyjemność kosztuje sześćdziesiąt pięć dolarów. Miejscówka prezentuje się następująco. No i powiem wam, no przypomina mi to taką zwykłą polską i to jeszcze taką oldschoolową jakąś smażalnię ryb. No oceny ma bardzo dobre, więc jestem ciekaw, jak to smakuje. No i powiem wam, że ten talerz seafood no zrobił na mnie mega dobre wrażenie, bo są mega wielkie kawałki ryby. Mamy właśnie ogromne krewety, są tu wielkie kalmary, tutaj mamy skalopsiki, no i do tego właśnie jakieś fryteczki, koslo i to wszystko wjeżdża na dwie osoby, ale już, już widzę, już wiem, że to będzie dobre. No niestety nie nagrałem prezentacji żarcia, ponieważ byłem tak głodny, że od razu się za-, zabrałem za szamanie. No ale z wyglądu tej tacki możecie wywnioskować, że chyba smakowało.